Pięć kroków, jak wyjść z długów. Po pierwsze, podjęcie decyzji. Ta decyzja wpłynie znacząco na Państwa życie, dlatego bardzo istotne jest, aby podjąć ją wspólnie z bliskimi, być może poradzić się profesjonalnego doradcy, sprawdzić, czy tak naprawdę upadłość konsumencka jest dla Państwa. Krok drugi to zebranie informacji na temat upadłości konsumenckiej tak, żeby w momencie rozpoczęcia już samego postępowania wiedzieć, jakie są zagrożenia, co Was czeka i na co się przygotować. Dobrym źródłem jest na pewno profesjonalny doradca. Internet, chociaż tutaj trzeba uważać, bo nie wszystkie informacje są prawdziwe, a także być może znacie kogoś, kto już przeszedł to postępowanie. Krok trzeci, zbieranie dokumentów. Wbrew pozorom to jest dosyć trudne zadanie, aby zebrać wszystkie dokumenty, po pierwsze dotyczące Waszych długów. Wiem, że często takie dokumenty są wyrzucane, niszczone, gdyż ludzie nie chcą myśleć o tym, jak bardzo są zadłużeni, ale warto takie dokumenty trzymać, poszukać dokumentów najstarszych umów i innych dokumentów związanych z zobowiązaniami, ale także pozbierać dokumenty związane z Waszymi przychodami, związane z Waszym zdrowiem, zdrowiem Waszych najbliższych, jeżeli macie ich na utrzymaniu. To wszystko przyda nam się przy przygotowaniu wniosku. Krok czwarty, czyli przygotowanie wniosku. Wniosek musi być zupełny i prawdziwy. Pamiętajcie Państwo, żeby we wniosku zawrzeć wszystkie wierzytelności, wskazać wszystkie wierzytelności, ale ważne jest także w mojej ocenie, aby już we wniosku o ogłoszenie upadłości pojawiła się cała historia wystąpienia niewypłacalności. Trzeba opisać historię problemów finansowych od początku, kiedy one powstały, tak aby w momencie, kiedy syndyk będzie przygotowywał projekt planu spłaty, nie uznał, że wasza niewypłacalność wynika z rażącego niedbalstwa lub waszej winy. Myślę, że warto jest przy przygotowywaniu wniosku o ogłoszenie upadłości zwrócić się do profesjonalnego doradcy, tak aby swoim doświadczeniem wspomógł przygotowywanie tego dosyć istotnego dokumentu. Krok piąty. Złożenie wniosku. To tak naprawdę kropka nad i. Od momentu, kiedy złożyliście wniosek, trzeba uzbroić się w cierpliwość. Sąd podejmie decyzję o ogłoszeniu waszej upadłości i jesteście już bardzo blisko umorzenia waszych zobowiązań.